Siemanko wszystkim, z tej strony Libek i chciałbym was serdecznie zaprosić na trzeci odcinek Uncharted cztery. No i co, jeśli wam się odcinek spodobał, to zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. No i co, lecimy. Tak, musimy się teraz znów dostać do Vargasa.
A, to rozumiem.
Udało się. Co znalazłeś? Drake. No mów.
Wszystko rozkradli. Jeśli są tu jakieś wskazówki, to żadnej nie znalazłem.
Jesteś pewien? Szukałeś gdzie trzeba?
Może przeoczyłem coś, co było w liście. Może chodzi o inną wieżę, która się zawaliła?
Tak.
Są jakieś plany tego miejsca? No wiesz, rozkład.
Eee, możliwe. Jest tu trochę papierów.
Dobra, świetnie. Idź je przejrzeć, spróbuj coś znaleźć. Ja w tym czasie pogadam z samym Averym, okej? Może on się połapie w tym wszystkim.
Dobrze, przejrzę dokumenty. Odwróć się.
No.
No. Jak z nim pogadasz, przyjdź do mnie.
W porządku.
No idź. Gringo! Jeszcze jedna taka bójka! I tydzień karceru!
Ale Vargas udaje.
No, Oscarowy popis, Vargas. Prawie tak dobry jak mój.
¿Eh? Mierda. ¿Qué puedo decir, eh? Suerte de principiante, ¿verdad, eh?
Hijo de puta.
<clears throat> Lo siento, chicos. Tengo que irme.
Claro, te vas cuando estás ganando.
Para ti.
Jezu, ale ci urządzili, żyjesz?
Szkoda gadać. Chodź.
Hej, nie trzymaj mnie w niepewności.
Miałeś rację.
Nie, mieliśmy. Teraz tylko znajdę Rafe'a i...
No nie, tylko nie jego.
Nie, nie zaczynaj, proszę.
A słuchaj, sam mówiłeś, my, tylko my. Ja i ty. Po co ten bogaty goguś na doczepkę?
Ile próbowaliśmy się tu dostać, a? No?
Mieliśmy tropy.
Nie mieliśmy ani jednego. Zrozum to. Bez Rafe'a, bez Vargasa nie byłoby nas tu.
O, a propos Vargasa, mamy problem.
Jaki znowu problem? Wpuścił cię do starego więzienia.
Tak, tak, wpuści.
Hmm?
Po tym, jak przeczytał list.
Hmm. Hmm. To jak dużo wie.
Tyle, że chce procent.
Szlag. Rafe, jak ktoś się o tym dowie.
Dogadam się z Vargasem, bez nerwów. A teraz przejdźmy do ważniejszych spraw.
No, dobra, może pogadamy gdzieś w spokoju.
Jasne.
Dobra, nikogo nie ma.
Okej, więc co mamy?
Ale cacko.
Ej,
Mogę?
tylko ostrożnie, okej?
Hmm. Drewno inkrustowane złotem i srebrem. Staranna robota. <laughs> Wydrążony. Dlaczego któryś z ludzi Avery'ego miałby ukrywać taki tani krucyfiks?
Okay? To nie jest krucyfiks. Żeby go tak można było nazwać, musiałby być na nim Jezus. No to nie jest Jezus.
Fakt, nie ma korony cierniowej, jest przywiązany. Jeśli to nie Jezus, to...
Czytaj inskrypcję.
Eee... Digna factis recipimus. Nasze czyny, nasze cz...
Nasze czyny zostaną nagrodzone.
To.
Proszę, proszę.
Plusy dorastania w katolickiej ochronce. To święty Dyzma.
O, skruszony łotr. Co to oznacza?
Panowie, ale ja na przykład nie chodziłem do żadnej szkółki niedzielnej.
<clears throat> Dobra, w czasie ukrzyżowania Jezusa umieszczono pomiędzy dwoma łotrami, tak? Jeden z nich szydził z Jezusa, a drugi, czyli on, był skruszony, czyli przyjął swoją pokutę z godnością.
Ta, i wtedy Jezus zawiódł go do raju.
Skruszony łotr.
A. Co? Rozgryzłeś to?
Jest pewna katedra pod wezwaniem świętego Dyzmy. W Szkocji.
Właśnie tam ostatni raz widziano Avery'ego.
To nie może być przypadek.
Wiecie, miałem co do was wątpliwości, ale... Znajdźmy Vargasa i wynośmy się stąd.
No i znów chyba będzie bójka jakaś przyszykować.
Niech zgadnę, to właśnie z tym gościem się biłeś.
Um, nie wiedziałem, że ma przyjaciół.
Te dije que no habíamos terminado.
Mira, ya nos ganaste, okej?
Muy tarde para hablar.
Aha.
¡Aquí no sales!
Ej, wiesz co?
Tú no te metas.
Okej.
Jezu, naprawdę musiałeś zadzierać z najpopularniejszym więźniem? Zgłaszałeś się? Nie słyszałem. No chodź tu! Dobrze, na razie dobrze. Raz, dwa i cios. Raz, dwa i cios. To jeszcze nie koniec. Załatwmy to, bo chcę już wyjść. Umiesz się bić do...
Hora de irse, gringo.
Sam! Pomóż mi! Padaj!
¡Estás muerto!
Ej, ej, spadaj się! Dobra, espera!
Ya basta de hablar.
Alguien más necesita que le recuerde las reglas. Alíñense.
¿Qué es esto? ¿Eh?
Dame. Szmuglujesz kontrabandę?
Vargas.
Cállate! Myślisz, że kim tu jesteś? Llévalo su celda. Y trae los gringos en mi oficina. No już. Déjanos.
Déjenos!
Dlaczego tak długo? Prawie nas tam zabili.
I wciąż mogą.
Vargas, proszę cię.
No, niczego nie znalazłem. Pewnie jest w innej wieży. No i?
Jakby to powiedzieć, jestem katolikiem. Zawsze go mam.
Nie chrzań.
Ej, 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 chwila. To jest bubel, rozumiesz?
Łżesz jak pies.
Dobra, jak chcesz zmienić warunki, to przestań udawać jakiegoś gangstera. I weź to schowaj. Jak miło. Możemy ci odstąpić dziesięć procent.
Połowę.
Odwalamy całą robotę. dwadzieścia. Bez nas niczego nie zdziałasz.
Dwadzieścia pięć. Równo.
dwadzieścia pięć. Co wy na to, panowie?
No co zrobisz?
Tak, jasne. czterysta milionów równo na czterech.
Umowa stoi.
Ta, powiedzmy, że stoi. A jeśli jeszcze kiedyś mnie okłamiesz...
Uuu, takiego obrotu sprawy to się nie spodziewałem.
Jezu.
I po bólu.
Czy ty, człowieku, kompletnie oszalałeś?
Chciałbyś się przekonać?
Dobra, co robimy?
Trzymamy się planu.
To też było częścią planu?
Chodźcie ze mną.
Chodź! No chodź!
Cholera jasna.
Rafe, dokąd idziemy?
Do latarni. Vargas mi mówił, że pod latarnią jest łódka.
Ale którędy?
Nie wiem. Wyjdziemy i coś wymyślimy.
Tamto okno.
Pośpiesz się.
Udało się!
Jedź!
Nie widzę latarni. Tędy! Ostrożnie! Nie, tam, w lewo! Alto! Tędy! Ale, ale nie, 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 nie! Tutaj! Chodźcie, chodźcie! Jesteś tam? Jestem za tobą! Dawaj, dawaj! Nie! Zamknięte!
Chodź tam! Gotów? I... Tak, idę za tobą.
Jak się chamsko wepchał.
Jesteś pewny? Jesteś pewny?
Ale pech.
Naprawdę? No dobra.
Nathan! Posprzątajmy! Dobra, musimy dogonić Rafe'a i to biegiem.
Myślałem, że mu ufasz.
Tak! Powiedzmy. Tam jest wentylacja. Pomóż mi pchać.
Ja! Zostawi nas tu, tak?
Nie, jeśli się pośpieszymy. Dobra, idź pierwszy.
A, oni są wszędzie.
Idź dalej.
Okej, czysto.
To istny labirynt.
A, normalnie jakby nie chcieli, żebyśmy stąd wyszli.
Strasznie. Ray! Miło cię widzieć. Podrzuć nam tu drabinę. Trzymaj się planu.
Jeszcze się nie ciesz.
Tam jest.
Za mną!
Do ściany! Teraz!
Sam! Idź dalej! Ruszaj!
Sam! Skocz! Wciągnę cię! Trzymaj się! Dawaj!
Co? Nie.
O nie.
Nie, trzymaj się! Trzymaj! Sam!
Czyżby było po samie?
Dawaj drugą! Dasz radę! Nie!
Musimy stąd zwiewać.
Nie, on tam leży.
Nie, już po nim. Chodź, łódź czeka zaraz za murem.
Nie, nie mogę, nie mogę go zostawić.
Nate! Twój brat nie żyje. Chodź albo do niego dołącz.
Nie, nie, nie.
Rób co chcesz.
Sam. O Boże, nie. Nie. Biegnę, biegnę. No przecież lecę.
No i tu sobie chyba zakończymy nasz rozdział, bo się zacznie nowy. A jeśli podobał wam się odcinek, to zasubskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym. Cześć!